Cześć! Kontynuujemy serię z Mixera. Tym razem oteksturujemy w nim trójwymiarowy obiekt. Usuń wszystko i dodaj obiekt, który chcesz przenieść do Mixera. U mnie to będzie małpka. Pamiętaj, że gdy chcesz teksturować w Mixerze, to potrzebujesz siatki U V na obiekcie. Wejdź w zakładkę U V Editing i sprawdź, czy wyświetla się po lewej stronie. Jeżeli wszystko jest w porządku, to możesz wrócić do Layout, a jeżeli nie, to no cóż, musisz zrobić własną siatkę. Zaznacz model do eksportu, wejdź w File, Export i wybierz F B X. Na dole wpisz nazwę, zaznacz Selected Objects, żeby zapisywał tylko wybrany obiekt i Mesh. Kliknij Export F B X i gotowe. Przechodzimy do Mixera i tworzymy nowy projekt. Żeby dodać naszą małpę, ustaw Type na Custom Mesh, wybierz odpowiedni plik i małpa powinna się pojawić w Mixerze. Możemy zacząć teksturowanie w zakładce Layers. Kliknij Add New Surface Layer i wybierz jakiś fajny materiał. No i automatycznie pojawił się na naszym modelu. Jeżeli nie pasuje Ci skala, wystarczy przejść do Placement z prawej strony i zmienić wartość Scale. Niby fajnie to wygląda, ale ta małpa jest zbyt kanciasta. Żeby to zmienić, musimy wrócić do Blendera. Najłatwiej jest dodać modyfikator Subdivision Surface i kliknąć Apply. Włącz jeszcze Smooth Shading i możemy eksportować. Powrót do Mixera i odświeżamy model. Obiekt został wygładzony, a materiał jest dokładnie taki sam jak wcześniej. No to możemy dalej teksturować. Wczytam sobie teksturę metalu. Przeciągnij ją wyżej, żeby była widoczna, ale teraz zakryła nam poprzednią. No i w tym miejscu wchodzą maski. Kliknij pierwszy guzik na dole. Tutaj wejdź w Add Mask Component i wybierz Curvature. Ten tryb pozwala nam na wygenerowanie maski, która wykrywa zagłębienia i wypukłości na obiekcie. Możesz sprawdzić, jak to wygląda, przyciskając dziewięć na klawiaturze lub wybierając Layer Mask w tym menu u góry. A suwaczkami dostosowujesz kontrast. Żeby wrócić do widoku materiałów, przyciśnij jeden albo wybierz P B R Metalness. No i dostaliśmy miks tych dwóch materiałów. Jak przytrzymasz Shift i zaczniesz ciągać za ten suwak, to oba punkty będą poruszały się jednakowo. Ale co w przypadku, gdy chcielibyśmy kolorować tylko wyznaczone kawałki modelu, a nie cały naraz? Żeby to osiągnąć, znowu musimy cofnąć się do Blendera. Dodaj pierwszy materiał i przejdź do zakładki Shading.
Przypisz mu jakiś dowolny kolor i stwórz kolejny materiał. Temu też daj losowy kolor i dodaj go do oczu przyciskiem Assign. I tak trzeba zrobić dla każdego obszaru, który ma dostać inną teksturę w mikserze. Tworzysz nowy materiał, dodajesz mu inny kolor i przypisujesz do odpowiedniej części modelu. Teraz musimy jakoś zapisać te kolory. Działa to tak samo jak w poradniku o bejkowaniu tekstur. Dodaj noda Image Texture, utwórz w nim nowy obraz i skopiuj go. Otwórz pozostałe materiały i wklej tego noda. Jeszcze zmień silnik renderowania na Cycles, zmniejsz Render Samples na jeden i możemy otworzyć zakładkę Bake. Ustaw Bake Type na Diffuse i odznacz Direct i Indirect, żeby nie zapisywać informacji o świetle, bo my chcemy mieć tylko kolory. Możesz jeszcze ustawić margines na osiem i klikamy Bake. Z lewej pojawiła się nasza kolorowa teksturka. Zapisz ją przyciskając Alt Shift S albo przez Save As w menu z lewej u góry. Jak zapisane, to znowu skok do miksera. Kliknij na Base Layer. Na samym dole będzie Material I D. Rozwiń to i wybierz Load. Teraz wczytaj nasz kolorowy obrazek i w sumie gotowe, chociaż nic się nie zmieniło. Tutaj widać, że mikser wykrył wszystkie kolory na obrazie. Będziemy potrzebowali kolejnego materiału, żeby ich użyć. Wybieram rdzę i wrzucam ją na samą górę. Teraz przyciśnij drugi guzik na dole. Tutaj masz możliwość wyboru koloru, na który ma zostać nałożony nasz materiał. Wybierzmy na przykład oczy i dla fajniejszego efektu zmiksujmy to z maską Curvature. Robimy to dokładnie tak samo jak poprzednim razem, z tym że teraz działa to tylko w obszarze oczu. Pamiętaj, że wartość albedo kontroluje kolor danej tekstury. Tym samym sposobem możemy oteksturować każdy model. Wystarczy, że wyznaczysz w Blenderze miejsca, na których mają pojawiać się poszczególne materiały. No to czas chyba na najbardziej wyczekiwany temat w tym programie. Eksport tekstur. Wejdź w zakładkę Eksport. Tutaj masz możliwość ustawienia nazwy, miejsca, w którym wszystko zostanie zapisane, formatu plików i rozdzielczości. Na razie zostawiamy to wszystko domyślnie. Niżej wyświetlają się tekstury możliwe do zapisania. Wybierzmy tylko te najważniejsze. Zostaw albedo, roughness i normal. Resztę można odznaczyć. Kliknij eksport i gotowe. Wszystkie wybrane tekstury zostały zapisane.
No to teraz możemy zaimportować to do Blendera. Wywal wszystkie materiały z małpy, bo już ich nie potrzebujemy, i stwórz jeden nowy. Załaduj wszystkie tekstury skrótem kontrol shift T. I dostaliśmy ten sam materiał, który stworzyliśmy w programie quixel mixer. Mam nadzieję, że teraz widzisz, jakie to proste. Modelowanie w Blenderze, a teksturowanie w Mixerze. Możesz otrzymać naprawdę bardzo fajne rezultaty.